Cześć, witajcie serdecznie, Radian i Wiktorek.
Pojedynek.
Dzisiaj challenge, tak, właściwie pojedynek challenge. Dzisiaj bawimy się w, tak jest, La Cucaracha, czyli złap e, karalucha.
La cucaracha.
Tutaj mamy tego karalucha, czekaj, ja omówię wszystko, co trzeba. To jest taki hexbug na drgania. Tutaj jest przełącznik, on ma baterię w środku i on pomyka. Włącz go, niech zobaczą widzowie, jak leci.
Okej. To tym.
No i trzeba, i on właśnie, tutaj to są trzy rodzaje przeszkód.
Kosteczka.
Czekaj, trzy rodzaje, czekaj chwilkę.
To jest kostka.
Trzy rodzaje przeszkód. Jest łyżka
Ka. Nóż i widelec.
i widelec. Dodatkowo mamy kostkę, specjalna kostka to jest.
To, to jest e, obojętnie co. To, tu jest łyżka, tu jest widelec, a tu jest nóż.
Tak, no losujemy, losujemy tutaj dane albo nóż, albo widelec, albo dowolne. I jak to wylosujemy, to możemy po prostu przekręcać.
A tutaj, a tutaj są punkciki.
Tak, to możemy przekręcać dowolną, właśnie jak na przykład nóż wypadnie, no to przekręcamy nóż.
To nóż.
Chodzi o to, tutaj jest strona Wiktora, tutaj jest strona moja. Jest nas dwóch, więc jedno jest zamknięte, tutaj ser jest zamknięty, ja mam ciastko otwarte.
Nie, ty masz chleb otwarty.
Chleb, a ty?
Czekoladę.
Dobra, i niech to, nie, to zrobimy sobie tak, ja sobie wezmę ser, żeby było po, na skos.
<laughs> No, skos.
I teraz tak, jeżeli doprowadzę do tego, że wpadnie karaluch do Wiktora, wtedy ja sobie wy-, wybieram yy, saszetkę.
Champions? Champions albo Invix.
A tak, a jak Wiktor doprowadzi do sera, no to wtedy on.
Obojętnie co sobie wybiera.
Gramy albo dziesięć minut, albo do pięciu zdobytych punktów. Reguły są bardzo proste, więc nie, myślę, że nie będzie tutaj problemu, żeby, żeby ten...
Ja zaczynam.
Ale wiesz co zrobimy? Ze względu na to, że trzeba gdzieś kulać.
Włącz.
Punkty będę, będziemy przydzielać. Będziemy kulać.
Ja, ja chcę pierwszy, ja chcę pierwszy, tak.
Tutaj będziesz kulał.
Patrzę, kukurydza.
Czekaj, włączamy karalucha, żebyście mogli zobaczyć.
To już włączać. Włączać miejsce.
I lecimy.
Widelec.
Widelec.
Ten.
Dobra.
Łyżka.
Łyżka. To ja zrobię tak. On się trochę za-, zablokował. Trzeba go ruszyć.
Łyżka. Tak.
Wszystko, więc ja go muszę doprowadzić tutaj. Więc puścimy go tu. Dobra, dawaj.
E, łyżka.
Łyżka, no. Co on tak w rogach stoi?
No, ten dziwny.
Dziwne, bo on powinien się odpychać.
To ser.
Robimy go tu.
Łyżka.
Oj! No, dawaj, ale szybko, bo to trzeba szybko, na co czekasz, bo to tak nie można ten. Aleś, co, aleś to zrobił.
Nie!
Mam punkt! Mam punkt!
Nie. Nie.
Wiktor się pomylił, otwarł złą ściankę i tym samym sposobem ja zdobywam jeden punkcik i Wiktor, zrób inną planszę, a ja sobie otworzę saszetkę.
Ale nieważne, kto wygra. Okej. Okay.
Wiktor zmienia planszę, a my otwieramy.
Trudniejszą. To była łatwa.
I co my tu będziemy mieć? Dwa świeciaki. Mamy pięknego świeciaka. I piękną kartę Man of the Match. Także super.
Para, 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 trudna.
Dobra. Jak to tutaj masz? No to była taka chyba, nie?
Nie.
Nie była taka, ale zrób tą taką klasyczną. Tak jak zawsze żeśmy grali.
A, czyli wiem.
Wiesz jaką?
To było tak, że...
Bo taką żeśmy grali. To było tak, jak dobrze pamiętam.
No.
O, tu i tak, dobra.
To jest fajne.
Y, jako że ja trafiłem, zdobyłem punkt, to przegrany zaczyna, więc Wiktor, dawaj.
Mam szczęście.
Dawaj, dawaj.
Ale to chcę. To. O!
Ucieka, ucieka. Co tam mamy? Nóż, nóż, nóż.
Nóż, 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 nóż.
Aj, dobra, dawaj, dawaj. Nóż, nóż. Co?
Obojętnie.
Obojętnie co? Dobra, leci. Leci, leci, nóż. Źle, źle, źle. Aj! Źle zamknąłem go.
No, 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 hmm.
Dawaj.
E, co chcesz?
Co chcesz? Dobra. Nóż.
To. O tak.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. To musi szybko, co chcesz? Dobrze. Wszystko. Leć. Leć, leć, jest coraz bliżej. Wszystko. Znowu Wiktor chyba źle. Źle znowu chyba. Czekajcie. A, i teraz ja błąd zrobiłem.
Ale, a może...
Ale idzie, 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 idzie.
Hmm, możesz.
Przekręciłeś?
Tutaj dam.
Tutaj dałeś. Dobra, łyżka, łyżka by się przydała. Widelec.
Hi, hi.
Źle, błąd. Źle zrobiłem.
Um, łyżeczka.
Łyżeczka.
Błąd zrobiłam.
I wszystko.
Nie.
I... Nie! Uciekł, dawaj, szybko.
Widelec.
Widelec, zablokuj gdzieś albo coś.
Tu.
Bo on już jest praktycznie mój. Widelec znowu. Dobra. O nie, idzie, oddala się.
Nóż, nóż, nóż.
Nóż.
Ja walczę. O, o.
Ja go tą stroną próbuję puścić.
Hmm.
Łyżka, szybko.
Co?
Nóż, niestety nóż. Tu się pcha. Widelec.
Widelec.
Oj, źle, Wiktor.
Oj.
Ale się zablokował się, czekaj. Zablokował się. <laughs> Dobra.
Nie. Co mi się to dzieje dzisiaj?
Trze- trzeba go było poruszyć, bo się bloknął, no. Dobra, co się dzisiaj dzieje? To się dzieje, że jest dwa do zera. Ustawię planszę.
Hmm. To teraz te kwadraty.
Teraz musisz ty sobie ustaw taką planszę, jaką ty chcesz. O, mamy Basel. Mamy F C Basel. Dobra, Wiktor, pora na rehabilitację.
Ej. O proszę.
Taka plansza.
Trudno to, nie?
Trudna, no dobra, czekaj. Zobaczymy, co on, czemu on tutaj tak się blokuje. Nie powinien się tak blokować. Dobra. Wszystko.
Nóż. O nie!
Yes!
Tu miał iść, miał iść tu. No dobra. To ja układam swoją planszę, a ty wybieraj, a tylko że tutaj chodź, bo tutaj się nie widać.
Mi
Ja zrobię taką planszę.
to jest z Madrytu. O, też fajna karta. Już pokazałem.
Też fajna karta.
Zobacz.
A zrobię tą. Niech tak jest. Nie?
No. Te, i to, to też. Tu, tu kwadrat.
Coś tu jest nie tak.
Tutaj.
Ale tu coś jest, nie? Tak.
Tak, to.
No może być taka, nie?
Tak, to ja miałem.
No piękna.
Pokazałem.
Pokazałeś tam? Dobra. No to zaczynam teraz ja.
Tak.
Jest dwa do jednego. Ile tam mamy minut? siedem minut. No to jeszcze, jeszcze spróbujemy coś pyknąć. No i lecimy. Nóż.
Nóż.
Nie ma noża tutaj.
Tu. Został taka łyżeczka.
Łyżka, dobra. Mam nadzieję, że tam coś widzicie na tym.
Dzień dobry.
Widelec. Dobra. Dawaj, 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 dawaj.
O, o. Nóż.
Nóż. Lecimy. Wszystko. Dobra. O nie.
Źle, źle, źle.
Szybko, ale Wiktor, bo będziesz dyskwalifikowany. Jakbyś widzisz, wcześniej zrobił, tu byś otworzył i by wleciał. A tak zwlekasz i...
No to nie może być tak źle.
To, to musi iść szybko.
Szybko, szybko.
No, ja jestem w niebezpieczeństwie. No. Brawo, brawo, brawo.
Walek dwóch.
No, zrobiłeś to naprawdę. Nie chcesz Invisimani?
O tak, nie widziałem, zapomniałem.
No to weź sobie Champions League, jak mnie to jest obojętne, co tam bierzesz.
Zapomniałem.
Dobra.
Proszę. Widzisz? Walek dwóch.
No, dwa do dwóch.
Zrobiłem dobrze. O!
Robimy tak.
Nawet fajna karta świecąca.
Tak jest, ładna karta świecąca.
To chyba, to chyba jest srebro.
Dobra, lecimy. Jeszcze jest dwa do dwóch, myślę. Ostatnia runda. Albo jeszcze dwie.
Wie.
Teraz ja znowu.
Hmm. Nóż, nóż, nóż.
Nóż, nóż, nóż.
Szybko.
O nie, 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 nie. Dawaj, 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 w bok, tutaj w bok dawaj go. Aj. Źle, źle, źle. Kurde. Leć, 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 leć tutaj, no.
Jeden. Łyżka.
Łyżka, łyżka, łyżka.
Tutaj.
Dobra.
Sobie.
Eee, łyżka.
Łyżeczka, łyżeczka.
Tu ją puszczam.
Tak.
O nie. O nie. Znak zapytania.
Znak zapytania. Nóż. Ale walka. Walka na całego. Nóż.
Nóż. O nie.
Dawaj. Nie, nie tu.
Nóż.
Nóż. Dobrze.
Zablokowałem go, zablokowałem go.
Wychodź, wychodź.
Oj!
Łyżka. Co tam spadło?
Też.
Co chce?
No. Ech, może, może włącz.
Co chcesz? Łyżka.
Nóżki.
No teraz długa partia będzie. Znak zapytania.
O, o.
Nóż. Szybko.
Tak. Jest!
Ale mi uciekł.
Ho! Ej, puchu proszę.
Ale nie tam, Wiktor.
Nóż.
Nóż. Dobra. Widelec.
Tak, dobrze.
To będzie ostatnia partia, bo jest długa.
Tam. Muszę wziąć.
Wszystko.
No, a ja tego tak będzie. Wszystko. Tylko tam.
No dobrze go wpuściłeś. Widelec.
Jest, nie!
Dawaj. Dobra, i teraz jest! Jest! The winner! <laughs> Nie podoba ci się to, co? Wiktor, nie zawsze się wygrywa. Nie możesz zawsze wygrywać. Pamiętaj. Porażki wzmacniają. To jest to, wiesz? Była bardzo wyrównana rywalizacja i to się liczy najbardziej. Nie będziemy już dłużej grać, bo już tak jest ponad dziesięć minut. A ja mam jeszcze taką karteczkę. A otwórz sobie jeszcze Invisimale albo tą na za dobrą, za dobrą grę.
Tam.
Także La Cucaracha tak się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A w następnym challenge'u zrobimy sobie chyba mistakosy, czyli tak zwane popularne ostatnio krzesła. Tak, Wiktor? Zrobimy krzesła?
Aha.
Dwie specjalne miałeś, no proszę. Dobra, piąteczka, było fajnie. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!